No szczęść Boże. Kochani, pielgrzymka jest w stanie zmienić życie. Aktor Tomasz Karolak po Camino sprzedał swoje Porsche. W Piśmie Świętym natomiast czytamy o Zacheuszu, który spotkawszy Jezusa zadeklarował, że rozda połowę. Słyszymy o poławiaczu pereł, który znalazłszy taką drogocenną perłę, sprzedał wszystko, co miał, żeby ją kupić. Ale słyszymy też o bogatym młodzieńcu, który usłyszawszy od Chrystusa, co ma począć, odszedł zasmucony, ponieważ miał wiele dóbr i wiele posiadłości. Zapytam dzisiaj pielgrzymów, z czego byliby gotowi zrezygnować po pielgrzymce, jak Tomasz Karolak. Chodzi o przemianę serca, o nawrócenie, o gotowość takiej radykalnej zmiany w swoim życiu, która może się dokonać właśnie tutaj podczas rekolekcji w drodze. Zapraszam Was na kolejny odcinek nagrany podczas 43. pieszej pielgrzymki podlaskiej na Jasną Górę. Z czego byłabyś w stanie zrezygnować pod wpływem tegorocznej pielgrzymki?
Zacznijmy od tego, że jestem jeszcze studentką, więc niewiele mam, <laughs> jeżeli chodzi o jakieś dobra materialne. Ale z czego mogłabym zrezygnować pod wpływem pielgrzymki? Myślę, że może z takiego częstego siedzenia, nie wiem, na telefonie, na komputerze, bo właśnie zauważyłam, że zbyt wiele na tym siedzę, więc może to takie postanowienie, żeby po prostu, nie wiem, pójść na spacer, pomodlić się.
Może z jedzenia. Może być?
Mogę zrezygnować z urlopu.
Myślę, że z mediów społecznościowych, z dostępu do takiego jakby ciągłego dostępu do Facebooka, Instagrama, bo pielgrzymka to jest taki czas, który jakby wycisza, który uczy nas bycia z drugim człowiekiem, tego, że właśnie na odpoczynkach gdzieś tam wspieramy się wzajemnie, siedzimy, gadamy, leżymy, a nie siedzimy w telefonach i jesteśmy cały czas online.
Ja zobaczę, czy ty znikniesz z fejsa.
No może ze słodyczy mogłabym powiedzieć, bo to jest dla mnie ciężkie.
Ze swojego pokoju w seminarium. No trudno mi powiedzieć. Wszystko jest zakony, to z czego mam rezygnować? <laughs> Co miałem, to już zrezygnowałem.
Ciężko mi powiedzieć, z czego mogłabym zrezygnować po tegorocznej pielgrzymce, ponieważ na pielgrzymkę chodzę co roku.
Nie powiem, że żyję w ascezie. Od 25 lat chodzę na pielgrzymki. Służę w służbie medycznej. Tyle, ile mogę. Nawet jeszcze więcej. Z czego zrezygnować? To bardzo trudne pytanie. Ale to jest dobry moment na odpowiedź na takie pytanie, ponieważ dostałam bardzo kuszącą propozycję zawodową, która z pewnością uniemożliwiłaby mi chodzenie na pielgrzymki i w ogóle zmianę w moim życiu byłaby na gorsze. Dużo mniej miałabym czasu na życie, na rodzinę, może trochę więcej pieniędzy. Ja już podjęłam tę decyzję, właśnie też tutaj. Nie zdecyduję się na tę propozycję. Niech będzie jak jest, bo jest dobrze.
Lęku przed, no niestety, zagrożeniami, które nadchodzą i postaram się po tej pielgrzymce właśnie pozbyć się tego, zaufać w pełni Bogu tak na maksymalnie, na co mnie stać, a będę się starał przy pomocy Bożej, żeby mnie stać było na więcej jak teraz.
Z czego byłbym w stanie zrezygnować pod wpływem pielgrzymki? No, na pewno kiedy się skończy, to zrezygnuję z wstawania o 5:30 rano. Takich rzeczy. Tak, to nie wiem, takie drobne wyrzeczenia w życiu, chociaż żebym poszedł bardziej w drugą stronę, żeby robić dobre rzeczy po prostu dla innych. To też jest fajne.
Zrezygnowałem z lakieru do włosów.
To jest dopiero czwarty dzień, także jeszcze mam, myślę, że jeszcze będę mógł coś przemyśleć, z czego powinienem zrezygnować, co mnie jakoś tam obciąża, co jest ważne i ważniejsze i także jeszcze chyba za wcześnie, ale to w tym kierunku będę myślał, że trzeba takie też decyzje podejmować.
Z czego ksiądz kierownik byłby w stanie zrezygnować?
No na pewno nie z Porsche, bo nie mam.